Zobacz, Edziu, co to jest? Tam ma być złom?
Jakieś namioty indiańskie, ojciec.
Ciekawe, kogo tu spytać się.
A tam człowiek siedzi, widzisz?
Dobry?
Witam. Chcę się spytać o złom. O szrot. Masz jakiś?
Čisto, vidíte?
No, wszystko jest. Wy tak ekologicznie tu żyjecie?
Ano. Koupeme se v řece.
Nie ma nic metalu.
Tady málo metalu.
No.
No, když se podíváte okolo, lesy, voda, tráva.
No. Nic nie ma metalu.
Tam doleva, tam je kemp, stará budova.
No. No. Tam w lewo. I tam może coś być. No dobra, dzięki.
No.
No na razie.
No to przepraszamy.
Do widzenia.
Ano, ať pochodíte jinde.
Widok tego wyjątkowego pola namiotowego w żaden sposób nie kojarzy się ze złomem. Znacznie większa szansa leży tuż obok. To spory, stary i pełen zabudowań ośrodek.
Halo, halo? Halo.
Dobrý den.
Dobry. Dobry.
Dobrý den.
Tutaj mówili, że macie szrot tutaj do sprzątnięcia.
Co byste chtěli ze šrotu?
A wszystko?
Všecko, to já vám ukážu.
No. No to proszę bardzo.
Tak tuhle byste si mohli odvízt.
To?
To lednici, druhý radiátor.
To? Te rurki, te grzejniki, tak? Ten rower, to można sprzątnąć.
Ano.
Dobrze. Edziu, dawaj samochód. I dziękujemy bardzo pani.
Já se rozloučím a mějte se.
Dziękujemy bardzo pani. Dziękujemy.
Naschledanou, naschledanou.
Dobra. Jak się synku chce, to złom się znajdzie. Widzisz? Dobra, dawaj. Jedzie Edek.
Co, lodówkę najpierw?
Tak.
Może Marek na prawą stronę weźmiemy.
Dobra. Patrz, patrz, Edek. Dawaj do góry tego. Edek, dawaj. Odejdź. Puść. Masz jak tam podnieść?
Stawiamy do góry. Ze 100 kilo waż.
Januszek, weź to, ten rower, chodź tutaj. Daj to po lewej może, Edek.
Ty, patrz. Panie Edku, pan rzucił tak pan rower, że wybiła szybę.